Najpierw rozgrzewek. Musimy być wygimnastykowane przed myciem okien. Rączki, nadgarstki muszą pracować. Fajna ta muza, nie wiem czy słyszycie. Pamiętam na dyskotekach lat 90. to często grali. Ok? Zaczynamy mycie okien. Nie wiem, czy myjecie okna, ale ja bardzo polubiłam płyn W5. W ogóle seria W5 z Lidla jest bardzo fajna. Niedroga, a świetnie wszystko czyści. Także polecam. Szybko i bez problemów. Nie ma smug. Trochę wody z Ludwikiem. Trochę tego na szyby najpierw, a później tylko płukam i mam gotowe. Także to jest mój sposób na mycie okien w jak najszybszym tempie. Bo wiecie, chujowa pani domu nie może za długo myć okien. To musi być szybko, sprawnie i po cichu. Ale pamiętajcie, jak będziecie myły okna, szaliczek i czapeczka. Ja jeszcze myję wewnątrz, więc jestem roznegliżowana, ale zaraz się ubiorę, żebyście się nie przeziębiły, dziewczyny. Pamiętajcie kupić jemiołę. U mnie wisi cały rok na oknie, na karniszu. Ściągam ją, jak właśnie myję okna. A w Sylwestra z Andrzejkiem razem ją palimy. A nową zawieszam w Wigilię. Także nie zapomnijcie kupić jemioły, a jak macie starą, to ją ładnie pożegnajcie, podziękujcie za dobry rok, jeżeli był takowy. Bo wiecie, bez jemioły cały rok goły, jak to mówią. Więc ja już mam. Także w tym roku mam zieloną, nie złotą, zwykłą, naturalną, ekologiczną. No a ta zostanie spalona w Sylwestra. Tradycyjnie, jak co roku, od kilku lat z Andrzejkiem je palimy. O, troszkę wyleciało. No, ja już ubrana, otwieramy okna, myjemy na zewnątrz. Tylko jak gibiecie się przy muzyce, to nie wychylajcie się za mocno, żebyście nie wypadły, moje dziewczyny, bo taka muzyka to wiecie, rozwesela i możecie za bardzo się rozbrykać. Także ostrożnie. Kurde mać, ale zimno, trzeba się trochę poruszać, nie? Ta, ta, ri, ta, ti, ta, ri, ra, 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 ri, ra, ri.
To bioderkami ruszamy, żeby nam się nie zastały. I jedziemy dalej z drugim oknem. A wyście widzieli mój parapet, który sobie zrobiłam z dekupaż? Chyba nie. Znaczy się pokazywałam gdzieś na fotkach, ale pokażę Wam, jak wygląda mój parapet, który sama sobie ozdobiłam. Jest wiosenny, ale na Wielkanoc będzie akuratny. To jest mój parapet z chusteczek dekupaż zrobiony. Takie stokrotki, trochę brokatu. I tak mi tu trochę rozwesela. Tu mi się coś zrobiło takiego brzydkiego od doniczki. Będę musiała poprawić. Ale na razie na święta będzie to przykryte, więc nie będę się dzisiaj tym zajmować. No i taki mam widok z okna. Trochę głośno, bo jest ruch samochodowy dość blisko, garaże, ale mam piękny widok na niebo. Latem jest czasem cudownie. Takie gwiazdy widać. Słyszycie to? Budka Suflera. Jolka, Jolka, pamiętasz w remiksie? Fajne czasy były, nie? Pozdrawiam Was serdecznie. Andrzejek też śpiewa. O, przestał, cholera, bo byście go usłyszeli. O benzynę gnałem przez noc, silnik rzęził ostatkiem sił. Z tobą śmiać się i klnąć było tak proste w te dni. A wiecie, co dzisiaj widziałam? Coś go tam słychać. Dzisiaj widziałam, jak żeśmy jechali z targowiska na światłach, pan, który sobie dorabiał. A wiecie, jak dorabiał? Był ubrany w Charlie Chaplina z laseczką w meloniku i każdy mu dał tam złotówkę czy tam dwie, bo po prostu gość wyglądał perfekcyjnie. Uśmiechał się, był taki Charlino-Czeplowaty, <laughs> że tak powiem, ale rewelacyjnie mi się poprawił humor, jak go zobaczyłam.
Żeby nie było smug, to najlepsza jest płócienna szmatka, taka z tych starych szmatek płóciennych, albo gazety. Na pewno macie już swoje patenty, ale jakby ktoś nie wiedział, to mój jest albo właśnie płócienna szmatka na smugi, albo gazeta. A oczywiście płyn do szyb, taki też z Lidla chyba, nie wiem. No. Lecimy dalej. Andrzejek nas odwiedził. Przywitaj się.
Hello.
Będziesz mył okna?
Jedno.
Jedno okno Andrzejek umyje. Tak mi łaskawie zapowiedział, że mi pomoże. Także teraz będzie jego działka.
No, muszę się skupić.
O, musi się skupić. Nabrać musi mocy urzędowej takie okno.
Jak to zrobić?
Okej, jedno ogarnięte. Chyba smug nie ma, ale może być tak, że są, bo jeszcze jako takiej beznadziejnej pani domu nie udało mi się umyć okna, żeby nie było jakiejś smugi, więc działam, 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 ale i tak tego nie widzę. Jak będzie, to już trudno, bo jak zrobię dekorację, to już nic nie będzie można było zrobić. Ani otworzyć, ani nic. O, widzę jedną, zaraz ją poprawię. No, zaraz się zabieram do kuchni, a potem dekoracja parapetów, to Wam później pokażę. Patrzcie, jak Andrzejek szaleje. Też sprząta. Okienko umyłeś już jeszcze?
Nie, czekam na ciebie.
Na razie półeczki. Jak na mnie? To jest twoje okienko.
A, teraz jest moje, dobra.
No przecież mówiłam, że to jedno masz umyć.
To tu już nic nie wsadzisz do tego pokoju. Te kartony bierz, to są wszystko twoje.
Dlaczego? Później, Andrzejek, później. Dobra, już go tutaj nie stresuję.
Statek,
Tak se układa swoje zabaweczki.
ostatnia podróż.
Okej, moi drodzy, okna są umyte. Wstępny projekt parapetu jest. Wygląda jak jedna wielka choinka. Oczywiście przesadziłam, bo jest wszystko i nic. No ale musi być, no musi być. Na górze piszę Wesołych Świąt i tam chyba jeszcze pójdą ledy, bo tak nie za bardzo widać ten napis. Tutaj mamy mojego Mikołajka, którego sobie zrobiłam, wyzierającego na reniferku.
O, tak sobie wygląda. Muszę chyba podpiąć tą firankę, bo nie będzie go dobrze widać. Szopka jest, aniołek jest, Mikołaj pozytywka jest, domek jest, koszyk obfitości jest, bombki są, ledy są, aniołki spinające zasłonki są. One są ze śmietnika, koszyk jest ze śmietnika, ten wieniec jest ze śmietnika, pozytywka z Mikołajkiem, mój pomysł, bo pozytywka była bez słoiczka. Zrobiłam. Domek to jest skarbonka z jakiegoś banku. To kupiłam tego konika w sklepie za 2 czy 5 zł chińskim. Bombeczki, ledy. I tak to wygląda, moi drodzy. Ogólnie świątecznie. Jeszcze mam dużo, dużo pracy, bo jeszcze muszę zrobić półkę. Jeszcze muszę coś tutaj przyozdabiać. No ale tak to wygląda. A najśmieszniejsze jest to, że jak już wszystko poukładałam, wszystko powiesiłam, to okazało się, że powiesiłam odwrotnie firankę. <laughs> Ten lampas, który jest pod spodem, powinien być na zewnątrz, a u mnie jest w środku. No i muszę ją odwrócić, czyli robota od nowa. Ale ogólnie rzecz biorąc, taki mam parapecik. I tak to się będzie chyba prezentować na święta, bo jak mi coś szczeli głupiego do głowy, to jeszcze coś będę zmieniać. No ale wstępny projekt jest taki. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie.